Nasz as wśród aut, największa to z gwiazd. Tor to jego dom, braćmi auta są. Dalej, Zuchu, jeszcze raz! Rajdek to as wśród aut. Rajdek to auto na chwał. Z ochotą gna na start, jest szybszy niż wiatr. Uważaj, Zuchu, ktoś ci depcze po kołach. Jazda! Rajdek to as wśród aut. Rajdek to auto na chwał. Rajdek to as wśród aut.
Rajdek, mała wyścigówka. Rajdek uczy się pracy w warsztacie.
Srebrny tor stał się niemal wzorem czystości. Krzychu spędził calutką noc na sprzątaniu warsztatu. I teraz pada ze zmęczenia.
Skończyłeś już, Krzychu?
Czy skończyłem? <laughs> Nie, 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 Rajdku. Wiele trzeba zrobić do ich przyjazdu.
Do przyjazdu kogo?
Pan Gaźnikolo zaprosił dziennikarzy z prestiżowej gazety Superformuła, żeby napisali artykuł o srebrnym torze. Zjadą po południu i dlatego sprzątam.
Wow! Super formuła! O, być może trafimy na pierwszą stronę.
Dzień dobry, Krzychu! Powiedz, wszystko już gotowe do wizyty?
Robię co mogę, najdroższa.
Dobrze, przecież nie możemy zawieść pana Gaźnikolo, Krzychu. Bardzo na nas liczy, wiesz o tym. Bywaj!
Ojej, chętnie bym się zdrzemnął, Rajdku. Ale nie mogę, skoro Marta bez przerwy sprawdza, jak mi idzie i... A ja prawie zasypiam na stojąco.
Krzychu, to może ja zajmę się warsztatem, a ty zdrzemniesz się w rdzawku.
O, to bardzo miłe, Rajdku. Ale zawsze pamiętaj, mierz siły na zamiary.
Poradzę sobie. No a w razie czego obudzę cię i poproszę o pomoc.
Tak, ja też bardzo chętnie pomogę.
Przepraszam, przepraszam. Jednak się trochę zdrzemnę. Nie da się pracować śpiąc na stojąco. Moje oczy, popatrzcie. Same się zamykają.
Smacznych snów, Krzychu.
W porządku. Spróbuj teraz.
O, powinno być brum, brum, jasne? Kop na maksa, na full maksa, jak u Maxa. Może masz za mały młotek, Kreciku?
Do tego nie trzeba większego młotka, Błysk. Tylko większego silnika.
Nie widzieliście przypadkiem Krzycha?
Poszedł spać.
Co? Przecież obiecał, że dziś rano wymieni mi olej. Bardzo mi go potrzeba. Posłuchajcie.
Ojej. Już pędzę po Krzycha, nie martw się, Max.
O.
Jak tam Krzychu śpi?
Wystarczy posłuchać. Śpi jak dziecko, Rajdku.
O, musiał być okropnie zmęczony. Chyba nie powinienem go budzić.
Co? Jak to muszę trochę poczekać?
Na pewno obudzi się już niedługo.
Ale to nie może czekać! Może Marta umie wymienić mi olej? O, pojadę do niej.
Nie ma potrzeby, Maxi. My się tym zajmiemy, co nie?
Jasne. Serio?
Widzieliśmy, jak Krzychu to robi. Łatwizna.
Łatwizna?
O, właśnie tak chciałbym jeździć. Uwielbiam szybką jazdę.
Może Krzychu ma jakiś silnik, który by pożyczył, co? Ej, zaczekaj na mnie!
O, na pewno wiesz, jak to się robi, Rajdek.
Tak. Najpierw trzeba spuścić stary olej, który masz w środku i zastąpić go nowym, pyszniutkim.
O, nie zróbcie mi krzywdy.
Kto wie, jak się spuszcza stary olej?
Cześć, Rajdek!
Cześć, Błysk. Cześć, Kreciku.
Rajdku, jesteśmy ciekawi, czy Krzychu ma jakiś silnik, który by pożyczył.
O, nie mam pojęcia.
Co ty tam robisz na górze, co, Maxi?
Czekam, aż Rajdek wymieni mi olej, Błysk, ale on chyba nie wie jak.
Ja mogę zrobić to za ciebie, Rajdku, pod warunkiem, że pożyczysz mi silnik.
No, czy ja wiem?
Gdzie jest Krzychu? Złapałem gumę.
O, poszedł się zdrzemnąć.
To co będzie z moim kołem? Kto mi zmieni oponę?
My! Szybko, Tintop!
Dalej, Kreciku! Ja wymienię Maxowi olej, a ty znajdź jakiś silnik.
To łaskocze!
<laughs> Trzeba było podstawić wiadro.
To mogłeś mi o tym powiedzieć wcześniej!
Tak, panie Gaźnikolo, wszystko jest w porządku. Obeszłam calutki tor i warsztat i są bez zarzutu. <laughs> Oczywiście dopilnuję, żeby auta aż lśniły. <laughs> Do zobaczenia po południu, panie Gaźnikolo. Tak, pa! Na wszelki wypadek zrobię jeszcze jeden obchód. A tak, dla pewności.
Dzięki nam tu w krąg pięknie lśni każdy kąt, każdy silnik koncert gra. Gdy coś jest nie tak, gdy szwankuje coś w nas, wtedy olej zmienić czas. Z nas przykład?
Brać zwykła, samochodowa brać.
Z nas przykład?
Brać zwykła, samochodowa brać. Potrzeba radę dać.
Gdy pusty bak, łyk paliwa na smak, a gdy koła skręcą się, mig przegląd i naprawimy co chcesz.
Na nas nie zawiedziesz się.
Z nas przykład?
Brać zwykła, samochodowa brać.
Z nas przykład?
Brać zwykła, samochodowa brać. Potrzeba radę dać.
Brać zwykła?
Brać przykład!
Rajdek, coś ty zrobił z moim warsztatem. Dlaczego nabroiłeś?
Ale tu bałagan!
O, przepraszam, Krzychu. Nie chciałem cię budzić, bo byłeś bardzo zmęczony, całą noc pracowałeś, no i postanowiłem cię zastąpić. A tylko nabałaganiłem.
Skąd miałam wiedzieć, że jesteś zmęczony, Krzychu? Nie mogłeś mi powiedzieć?
O, cóż, wiem, że chciałeś dobrze, Rajdku. Nie mam prawa mieć pretensji.
Ja też trochę zawiniłem. Mnie też należy się bura.
Pan Gaźnikolo przybędzie tu zaraz z reporterami Superformuły. Co my teraz poczniemy?
Myślę, że jak się wszyscy zepniemy, to damy radę. Szybko!
Nie!
No, szybciej!
To oni. Zdaje się, że uwinęliśmy się ze wszystkim na czas.
A, sprawdźmy, co może moja podrasowana deskoroleczka, kreciku. I to ja lubię!
Ojej.
O, tak. Srebrny tor to bez wątpienia najwspanialszy tor na świecie. Mam najlepszy warsztat, najlepszego mechanika, najlepszego zarządcę i najszybsze auta. I najszybsze króliki.
Najszybsze króliki? A to ci historia.
A, już ja mu, już ja mu.
Proponuję zrobić zdjęcie mnie i tym pięknym autom.
Rajdek nauczył się dzisiaj, że praca w warsztacie wymaga wielu umiejętności i wspólnego wysiłku. To dlatego Srebrny Tor jest najlepszym torem na świecie. I ma najszybsze króliki.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Masterfilm. Wystąpili Agnieszka Kunikowska, Sławomir Pacek, Izabela Dąbrowska, Julia Kołakowska-Bytner, Andrzej Mastalerz, Miłogost Reczek, Marcin Mroziński, Andrzej Szopa, Marek Frąckowiak, Grzegorz Kwiecień, Waldemar Barwiński, Igor Chmielnik, Przemysław Bluszcz, Sebastian Cybulski, Paweł Ciołkosz, Jakub Kamieński i inni. Piosenkę tytułową śpiewał Artur Bomert.
Rajdek to as wśród aut.